Cześć, witam Was w Akademii Magii i zapraszam do wspólnej zabawy w czarowanie. Dziś nauczycie się, jak zrobić złoty interes, czyli jak sprawić, aby 5 złotych w magiczny sposób zamieniło się w 5 dolarów. Aby wykonać ten trik, to przede wszystkim musimy sprawić, aby pieniądze nas lubiły. A wiadomo, banknot szczęśliwy to banknot uśmiechnięty.
Rabkoland! Zabawa na okrągło!
Nasz trik jest oczywiście dwuetapowy. Łączy w sobie zarówno element zręcznościowy, manipulacyjny, ale także prostą iluzję optyczną. Jak wykonać pierwszą część? Popatrzcie, potrzebujemy monetę i banknot. Banknot składamy w kostkę i łapiemy w palmaż. W ten sposób. Monetę przytrzymujemy tą samą dłonią. Możemy pokazać ją nie tylko z tej strony, ale także w ten sposób. Trzeba jednak zwrócić uwagę na to, aby dłoni prawej nie odchylić zbyt mocno. Wtedy każdy zauważy banknot. Jeżeli zrobimy to umiejętnie, utwierdzimy naszego widza w tym, że dłoń jest pusta i nic w niej nie ukrywamy. Następnie przekładamy monetę do dłoni lewej i zabieramy monetę, pozostawiając w jej miejscu z takim małym ozdobnikiem banknot. Moneta została przejęta w ten sposób w palmaż. Druga część naszego triku to iluzja optyczna. Powinniśmy odpowiednio do niej się przygotować. Musimy użyć banknotu, w którym wizerunek jest pokazany nie z profilu, tylko na wprost. Dzięki temu możemy uzyskać złudzenie raz smutnej, a raz wesołej twarzy. Pokażemy to na troszkę innym schemacie, odrobinę większym. Popatrzcie. Wzdłuż kącika ust z jednej i z drugiej strony zginamy kartkę na zewnątrz, a w części środkowej do środka. W ten sposób. I teraz, gdy odrobinę rozsuniemy całość, to gdy pochylimy naszą twarz do przodu, będzie ona wyglądała jak smutna. Natomiast w momencie, gdy odchylimy ją do tyłu, to wówczas będzie się uśmiechała. To bardzo prosta, optyczna iluzja, dzięki której możemy wykonać ten trik z banknotem, budując swoją własną historię i puentę. Oczywiście działa to w każdym przypadku, zarówno banknotu, grafiki, jak i dowolnego zdjęcia. Ważne oczywiście jest to, o czym wspomniałem, czyli twarz musi być na wprost i każde zdjęcie możemy w ten sam sposób przygotować, aby raz nasz wizerunek stawał się smutny, a raz uśmiechnięty.
Rabkoland! Zabawa na okrągło!
Dziękuję za wspólną zabawę w czarowanie i zapraszam na nasze kolejne magiczne spotkania. Do zobaczenia!